Klaudia Czabok, dzisiejsza triumfatorka wyścigu elity kobiet. Mówi się o, o facetach, że nieważne jak zaczynają, ważne jak kończą, ale dla ciebie to doskonałe zwieńczenie sezonu.
Tak, zgadza się. Właśnie cały sezon gdzieś tam na dalszych pozycjach i właśnie na tej finałowej edycji udało mi się zwyciężyć. Jest to moje pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Mimo że sezon bardzo dobry, dużo dobrych wyników, pierwsze zagraniczne podia, cztery medale Mistrzostw Polski, to jednak dopiero tutaj udało mi się wygrać jakiś wyścig, z czego bardzo się cieszę. Myślę, że to super zwieńczenie tego sezonu.
Tym bardziej można powiedzieć o tym zwycięstwie, że naprawdę wywalczone, bo do samego końca tak naprawdę najpierw była wyrównana rywalizacja między wami, a potem do samego końca czułaś oddech Gabrysi na plecach.
Tak, zgadza się. Znaczy, yy, zaczęłam dość pewnie, ale dziewczyny tutaj, Gabrysia i Tosia, narzuciły bardzo mocne tempo. Na tak interwałowej trasie wiedziałam, że to by było trochę dla mnie za dużo, więc lekko odpuściłam. I dopiero tam bliżej połowy z powrotem się zbliżyłam, przeskoczyłam na drugą pozycję, później na pierwszą. I walczyłam, walczyłam cały czas. Gabrysia była tuż za mną. W pewnym momencie udało mi się zaatakować, trochę odjechać, ale też gdy poczułam tę pewność, że oho, ho, zwycięstwo, to oczywiście znowu się zbliżyła, więc kubeł zimnej wody i trzeba było zachować czujność do końca i jechać uważnie, robić swoje, nie popełniać błędów.
Koniec sezonu cross country, czy jeszcze będą jakieś akcenty na rowerze górskim i czy będzie rower przełajowy, który w zeszłym roku był jakby dla ciebie dodatkowym elementem techniki, treniki, treningu techniki?
E, to tak. E, szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem co do tego, czy to już mój ostatni start. Powoli się na pewno zbliżam ku końcowi. Możliwe, że jeszcze za tydzień wystartuję na Kazurce. Może pojawią się jeszcze jakieś e, inne ciekawe opcje, ale raczej zmierzam ku końcowi. Przełaj nie wykluczam, ale to też raczej będzie forma takiego treningu uzupełniającego, zabawy, żeby tą zimę jakoś przetrwać. Ale na pewno nie będzie to jakiś mój priorytet, tylko raczej forma przygotowań, odskoczni od jeżdżenia bazy.
Dziękuję, Klaudia, za rozmowę, gratuluję dzisiejszej wygranej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.